Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Marzyciel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj powykonujemy troszeczkę misji, ale na sam początek standardowo odbieramy darmową rzecz w sklepie. Jest to podwajacz żetonów, przyda się nam. E, zobaczymy, jakie mamy misje. Dzisiaj chyba nic nowego nie doszło. E, tak, e, mamy w zadaj sto osiemdziesiąt tysięcy obrażeń z ból, e, ulecz e, ty sto tysięcy punktów życia w, zbiorz-, w zbiorach klejnotów oraz ulecz sześćdziesiąt tysięcy życia w zadymie, ale my wybieramy wygraj sześć gier w starciu duo. Odblokowujemy nasze wydarzenia, czterdzieści żetonów wpada na nasze konto i zaczynamy. Zobaczymy, z kim będziemy grać. O, to jest chyba Shelly, więc powinno być spoko. Musimy tylko po prostu blisko wrogów podchodzić i będzie dobrze. Oj, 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 oj. Troszeczkę poszedłem za daleko. Nie miałem szans na dwóch wrogów. Jeszcze mój kolega niestety stoi A F K. I przegrywamy tą gierkę dosyć szybko. Tracimy dwa pucharki. No szkoda, że ten kolega chyba wyszedł. Ale nie ma, nie ma co się denerwować. Możliwe, że miał jakieś problemy z internetem. Często się zdarza, więc gramy dalej. Dobrze, tutaj widzę już kolega wie, wie o co chodzi. Bartek, serdecznie Cię pozdrawiam. Mamy już dwa Power Cube'y. Lecimy po trzeci. Mamy trzeci. Teraz tu jest Shelly. Czy uda nam się ją zabić? Ale najpierw jest Rosa. Rosa już jej nie ma. Tu jest Shelly. Shelly też będzie nasza. Tak. Mamy już siedem Power Cube'ów. Jest bardzo, bardzo dobrze. O, niestety nasz, nasz kolega tutaj został wyeliminowany, ale n-, powinien za dziesięć sekund wrócić. W międzyczasie może uda nam się kogoś namierzyć. Tylko nie wiem za bardzo, gdzie oni są. Są tutaj. Czy uda nam się wziąć te Power Cube'y? Uda nam się już jedenaście Power Cube'ów. Mm, przeciwnicy nie mają żadnych szans. Gonimy tego bula. Jemu się chyba za chwilę ktoś odrodzi. Więc musimy ostrożnie. Tak, ostrożnie. Tu chyba siedzą. Tu chyba... Tak, tak. Jessie już, Je-, Jessie, Jessie już nie ma. Nasz Bartek stoi w krzakach, chyba się boi. E, nie ma, nie ma to najmniejszego znaczenia. Jeszcze raz, hop i wygrywamy. E, Ból na bula, nie miał szans. E, wygrywamy dziewięć pucharków na nasze konto. Misja wykonana, e, więc otrzymujemy, e, dwieście pięćdziesiąt, e, żetonów za wykonaną misję. Musimy wygrać jeszcze dwie gierki w, starcie, w starciu duo, e, i kolejna misja również będzie, e, wykonana.
Jesteśmy u góry mapy, gramy z Jessie. Hmm, kolejny kolega z Rosji i kolejny, który stoi. O, już się rusza, więc możliwe, że on nie ma problemu z internetem. W międzyczasie jedna Rosa, jednej Rosji już nie ma, ale pewnie zdąży się odrodzić. My sobie tu zbieramy Power Cube'y. Tutaj jest Nita. Nie wiem, czy możemy, możemy, możemy. Jessie na Jessie, nie ma szans. Wygrywamy, wygrywamy ten pojedynek, ale zostały jeszcze dwie pary, a nigdzie ich nie widać, pewnie są gdzieś na dole. Myślę, że możemy naszego ultimate'a użyć, aby ją tutaj podrzucić. Oj, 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 oj. Może być ciężko. Udało nam się wyeliminować przeciwnika, ale tam jest jeszcze Nita. Nita ma aż dziesięć power cube'ów. Trzeba pamiętać, że nasz chyba sojusznik się odrodzi troszeczkę wcześniej. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Powinno wyjść, ale, ale, ale w międzyczasie tutaj się jeszcze odradza e, przeciwny, przeciwnik. Niedobrze, ale powinno nam się udać. Musi nam się udać. Tak, udało nam się. Ledwo co, bo ledwo, ale wygrywamy. E, zostajemy e, zwycięzcami tego e, wydarzenia. E, chociaż trzeba, trzeba przyznać, że było dosyć, dosyć ciężko. sześćdziesiąt dwa żetony, osiemdziesiąt żetonów za, ten, e, za to zwycięstwo. Super. Zmienimy sobie bohatera, e, zagramy Darrylem, ponieważ nim e, dosyć, dosyć mało gramy. Zagraliśmy do tej pory tylko jedno e, spotkanie, że tak powiem, więc zagramy Darrylem. E, on też bije z bliska, ma bardzo duży damage, jeżeli się e, dobrze wyceluje w przeciwnika, e, więc będzie dobrze. E, gramy tutaj z dobrym zadymiarzem, bo... Oj, oj, oj! Jeszcze raz! Udało nam się, ale ledwo, bo ledwo. I teraz musimy uważać na tą Rosę, bo ona jest w stanie nas tu wyeliminować. Mamy ultimate'a, musimy uciekać. Musimy uciekać. Trzeba przyznać, że jest tu dosyć zabawnie. Tak, tutaj niepotrzebnie wchodził, ale to jest na naszą korzyść. El Primo też nie powinien mieć z nami szans, ale musimy uciekać, ponieważ nie mamy, e, nie mamy naboi. Czy uda nam się tu gdzieś bić? Udało nam się, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Jeszcze Rosa, jeszcze Rosa, jeszcze Rosa. Tak, wygrywamy, wygrywamy. Trzeba przyznać, że nasz, nasz sojusznik w ogóle nam tutaj nie pomagał, ale nie szkodzi, bo udało nam się wygrać. Odblokowaliśmy kolejną, kolejną misję. czterdzieści dwa żetony na nasze konto plus e, sto pięćdziesiąt, dwieście, nawet pięćdziesiąt za wykonaną misję. E, myślę, że możemy teraz zagrać e, wydarzenie, które się nazywa Zadyma. Pogramy troszeczkę w piłkę. E, przeciwnicy mają El Primo, Poco oraz Barleya, e, więc nawet dosyć fajne połączenie. Ale my mamy Nitę. E, mamy Nitę, więc też powinno być fajnie. I chyba strzelimy brameczkę. Tak, strzelamy bramkę jeden do zera. Szybkie rozpoczęcie tego spotkania. Ja mam jeszcze ultimate'a, więc po prostu w nich tam wjadę. Postaram się zrobić e, zadymę. Mamy piłkę. Nita musi po prostu strzelić tą bramkę. Strzeliła. Wygrywamy pewnie szybko dwa do zera, e, więc bardzo się cieszymy. Kolejna ranga wskakuje. Mm, Nita widzę, że od razu e, zgłosiła gotowość, więc my też zagramy. Musimy w tym trybie uleczyć aż sześćdziesiąt tysięcy punktów życia. To nie będzie dosyć, to nie jest dosyć łatwe, ponieważ jeżeli mielibyśmy na przykład Poco, który e, może leczyć sojuszników, może leczyć siebie, byłoby to o wiele lepiej, ale teraz na przykład też mi się odnawiają te punkty życia, więc zawsze się coś tam po prostu e, będzie odnawiać i ta misja w końcu ją wykonamy. Tutaj nie wiem, co nasz kolega robił, ale chyba troszeczkę lekceważył tych przeciwników e, i po prostu chciał e, ich troszeczkę ośmieszyć. E, Nie ma co, trzeba od razu strzelać bramkę, jeżeli jest okazja. E, I czy strzeli? Chyba strzeli, tak? Tak, wszedł z, z piłką do bramki, wygrywamy szybko, szybko, szybko dzisiaj te mecze przebywa... Prze... A, przepraszam, troszeczkę się zacząłem. E, szybko te mecze po prostu wygrywamy. E, trzydzieści e, żetonów do, na, do nas wędruje. Myślę, że możemy zagrać jeszcze jedno spotkanie. E, tym razem weźmiemy sobie Rosę, również zadymę, e, aby odblokować e, kolejną nagrodę w alejce pucharków. Jeżeli oczywiście wygramy, e, miejmy nadzieję, że się uda. E, musimy tutaj umiejętnie zadawać te obrażenia e, i będzie dobrze. Dwóch przeciwników wyeliminowanych. Mamy dostępnego ultimate'a. Po, chyba po prostu wejdziemy z piłką do bramki. Dokładnie tak. Przeciwnicy nie mieli e, nic przeciwko. Udało nam się wejść z piłką do bramki, e, więc jest bardzo dobrze. E, I znowu mamy piłkę mm, i otwartą e, przestrzeń do e, bramki. Uderzamy, strzelamy, wygrywamy e, i przechodzimy, można powiedzieć, dalej. Cieszy ta wygrana. No, nawet udało nam się uleczyć trzy tysiące punktów życia. Dostajemy żetony, dostajemy pucharki, więc myślę, że możemy otworzyć skrzynkę zadymiarza. W skrzynce co? Monety, punkty mocy. Bez szału ta skrzynka jest jedna ze słabszych. pięćdziesiąt pucharków więcej i odblokujemy następne wydarzenie drużynowe. Pojawi się tutaj. W międzyczasie myślę, że możemy otworzyć jeszcze dwie skrzynki z karnetu zadymiarskiego. Duża skrzynka, monety, punkty mocy, punkty mocy i podwajacz żetonów dwieście, więc bardzo dobrze. Jeszcze ta skrzynia, w niej tu nie będzie nic ciekawego.
E, nie udało nam się dzisiaj, e, że tak powiem, żadnego e, bohatera dać na wyższy poziom mocy, ale jest w porządku. E, dużo dzisiaj powygrywaliśmy, jeden mecz przegraliśmy. Dziękuję Wam, że byliście razem ze mną. Zachęcam do zostawienia łapki, subskrypcji. E, widzimy się już jutro. Spokojnego dnia. Cześć!